Siema, z tej strony Szymon, to jest ostatni kanał. Mm, to znaczy to jest ostatni film na tym kanale. A to jest nasz nowy kanał. Jeżeli wpadniecie na ten kanał i zostawicie tu minimum dziesięć subskrypcji, to od poniedziałku wle wleci film, który będzie naprawdę spoko. Także co, zapraszam was wszystkich. Simplayers G More kropka P L. Ja, dwa, ja dla was ten kanał zostawię też link w opisie. Mam przesłany ten, jakby to powiedzieć, przesłany, no, przesłane po prostu filmy dotyczące nowego kanału. Info to będzie na kanale i tak o, tu będzie też nowy kanał, to możecie sobie obejrzeć, tylko radziłbym wam trochę obejrzeć ten info między innymi, co będzie na kanale, bo tam jest w sumie, że będą symulatory bardziej, bo sama nazwa mówi, ale to będzie y, tych wszystkich, jakby wam to powiedzieć, będzie naj, najwięcej y, gier z, y, na pecety. Znaczy na pecety, na laptopy, na kompy. I wbicie na Discorda też, bo chyba tutaj w informacjach mamy, czy nie? A nie, no ale w sumie możecie sobie tutaj ten przeczytać, albo ja wam przeczytam. Witamy na kanale Simplayers and More kropka P L. Na tym y, kanale będą się pojawiać symulatory i nie tylko. Subskrybujcie i zostawiajcie łapki po więcej. X D pozdro. Film w poniedziałek, środa, piątek, niedziela. Także w sumie to tyle, co chciałem wam powiedzieć. I poczekajcie chwilę, jeszcze mogę wam powiedzieć jedno info. I tak o, teraz jeszcze wam za, was zapraszam na kanał, który się nazywa Lubski Hodowca, bo to jest y, mój y, kolega, z którym prowadzimy właśnie oto ten kanał, ten y, Simplayers and More kropka P L. Y, no i tak o, tu macie filmy, wbijcie i zostawcie mu y, łapkę. Teraz zapytacie, co? Jak to łapkę? No tak, zostawcie mu łapkę i suba, bo brakuje mu... Oj, chwila. Brakuje mu bardzo mało do sześćdziesięciu subskrypcji, a sześćdziesiąt subskrypcji to jest jego marzenie, nieprawdaż? Znaczy to jest tysiąc subów to jest jego marzenie, ale sześćdziesiąt dobić do, do końca roku jest sto, ale teraz na ten cel to jest jego marzenie, żeby dodać sześćdziesiąt subskrypcji, bo yy, na sześćdziesiąt subskrypcji yy, jest taki próg, że ja mu coś kupuję. I także co? Mm, to w ogóle w sumie była niespodzianka, że coś ci kupię na sześćdziesiąt subów. Ale w sumie już się o tym dowiedziałeś, bo wiecie, ja mam tutaj w prawym górnym rogu.
No tak, właśnie w realu. No i tak o, y, to właśnie miała być niespodzianka. No ale już chyba się o tym dowiedział, bo mamy tutaj rozmowę. I w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Nara, do zobaczenia w nowym kanale. Film w poniedziałek o godzinie może ósmej, może dziewiątej dopiero będzie, także na dziesiątą możecie oczekiwać go. Także co, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.